Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie grać będziemy w Hearthstone'a. I jak widać, Hearthstone również zaraził się szachami. Nieprzyjacielska partyjka szachów, zmieniły się zasady na magicznej szachownicy Medieval. Weź ze sobą sześć różnych kart i schowaj je pod stołem, a być może rozstrzygną mecz na twoją korzyść. Więc zakładam, że my będziemy mieć zdolność, która dobiera nam pionki szachowe. Były puzzle z szachami, był chyba jakiś dungeon run z szachami. I dodatkowo będę miał też sześć kart. <clears throat> Pytanie, jakie sześć kart? Hmm. Kapłan? Czy ja będę miał swoją zdolność specjalną? Czy będę miał inną zdolność specjalną? <clears throat> Uuu. Ciekawe, ale nie. Bardziej mi zależało na tym, co przejmuje kontrolę. To? <clears throat> I ten ziomek za cztery. I ten ziomek za cztery, gdziekolwiek. No, jest za cztery, więc jest za cztery. Sam sobie odpowiadam na... Patrzę, co tu jeszcze może być ciekawego. To jest ciekawa koncepcja. <clears throat> To się nie przyda. To może być. To jest na propsie. Dużo tak naprawdę wzmocnień mam. <clears throat> I interesuje mnie to. Swoją drogą. Okay, wezmę to, wezmę dodatkowe ręce. Nie, okej, mogę po jednej kopii tylko. Pytanie, czy to, czy dodatkowe ręce? Nie, wolę dodatkowe ręce. Bo to mi daje kolejne dodatkowe ręce. Bójka! Bójka, bójka, bójka. <clears throat> Jak tam z głośnością? I teraz się coś zatnie. E, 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 nie. Powinno być chyba dobrze. <clears throat> Jakby coś było nie tak, to dajcie znać, jeśli głośność gry jest zbyt duża względem głośności mojej mowy. On God! On God! On God! On God! Właśnie dlatego brałem tego ziomka spod stołu do wykradania. Okej, zakładam, że to jest po prostu gdzieś... On the sun! Mam dobrze karty dobrane.
Yy, to niezależnie od ataku zadaje obrażenia. Trochę niefortunne. Cała moja strategia poszła się rąbać. O, i tak chyba wygram, bo gościu się nic nie wystawił. Pech. Bo to nic nie zmieni. Niestety. Więc zagram wieżę. Mhm. Uuu. Szarżuję face. To w następnej turze zginie od białego skoczka. A goniec chyba jest tym leczącym, tak? Dobrze pamiętam? No niefortunnie się to poukładało.
Efekty uboczne?
A.
Nie bój nic.
Hmm. Ciekawy wybór.
Robi się tu gorąco!
What the heck? To za bardzo nie ma sensu. Co on zrobił? Mm, ja chcę zabić tych ziomków. Więc przepuszuję w tą stronę.
Gotowe.
Udło się tak jak chciałem. Musi naprawdę dużo skoczków wy wywalić, żeby zabić skoczka. Skoczków, pionków. Myślę, że to się nie uda. Nie uda się. Jeszcze jednego ziomka musi zagrać. A, nie w tą stronę. Mój przyjacielu. Uuu.
Dla cienia jesteś tylko pionkiem.
Gotowe.
Okej. Ziomek nic nie ma.
No to jest nierozsądne, co zrobiłeś, przyjacielu, ale spoko. Tego nie zagram. Ja mam zwolenników, mogę dwóch zagrać. Mm. Mogę to zagrać.
Poddaj się mojej woli!
To nadal zadaje jeden, nie? Hmm. Troszkę mi to nie wyszły te kombinacje, ale skoczków mogę przynajmniej wzmacniać, więc tak czy tak, no. O ile nie ma bójki, to wygrałem. A wygląda na to, że nie ma. Szach? I mat? Czyżby? Aby? Hmm. Nie mam zaklęć. O, ale no tak, no chcemy wyeliminować tego ziomka. Chcemy wyeliminować tego ziomka. O, jeszcze nie wygramy. Tak swoją drogą.
Szach i mat.
Myślę, że niepotrzebnie wyeliminowałem jednego z tych ziomków, ale okej. Na następnej turze wygrywamy. Tak zakładam. Ale nie ma jakiegoś szalonego leczenia.
Szachmat!
Pyk, pyk, pyk. Pozamiatany. Prosta bójka to jest tak naprawdę. O, trochę zależy od szczęścia oczywiście, bo mógłbym nie mieć tych figur początkowych i byłoby ciężej. Te zaklęcia, które ja wybrałem osobiście, nic nie zmieniły. No okej. Otworzymy pakiet kart. I może nagramy jakiś ciekawszy odcinek. <laughs> W tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że mimo wszystko się wam podobało. A muszę się zabrać za nagranie tej przygody o jednej. To jest coś, co na pewno czeka. Garosz. Garosz czeka. O, Tral z Alteraku. Ale tylko jak się ma kar karnet karczmarza, który kosztuje pieniążki, więc ja nie mam karnetu karczmarza. I to jest sporo w sumie. dwadzieścia euro to jest sporo. A może to odcinek na, w sensie materiał na inny odcinek na temat monetyzacji gier. Akurat w Hearthstone nie przeszkadza mi ta monetyzacja aż tak bardzo. A, ale <laughs> ostatnio ściągnąłem grę, która była tak perfidną kopią innej istniejącej gry i źle zrobioną do tego. Umówmy się szczerze, że aż mi się przykro zrobiło i od razu ją usunąłem i stwierdziłem, że może lepiej zapomnieć. Więc w sumie zapomnijmy, że w ogóle o tym wspominałem. Raczej będę umieszczał na kanale gry, które mogę wam polecić serdecznie z czystym sumieniem, bo inaczej to nie uciągnęlibyśmy długo. Powiedzmy sobie szczerze. W tym odcinku to tyle. Do usłyszenia <laughs> następnym razem. Pa, pa.